Pogoń Szczecin po mizernym starcie do sezonu zdecydowanie nie próżnuje. Choć nie mamy jeszcze oficjalnego potwierdzenia, kwestią czasu wydaje się być transfer Eftymiosa Kulurisa do saudyjskiego Al-Ula. W ubiegły weekend portowcy zwolnili Željko Sopicia, zgarniając tak bardzo potrzebne 3 punkty w meczu z Widzewem. Natomiast wtorek przyniósł prawdziwą bombę w postaci informacji o niemalże zaklepanym, rekordowym transferze Sama Greenwooda z Leeds United. Ale Alex Hadithagi najwidoczniej nie ma dość. Jak się dowiadujemy, Pogoń stara się o kolejnego bardzo mocnego zawodnika. Mowa o reprezentancie Kosowa i dwukrotnym mistrzu Szwajcarii w barwach Young Boys Berno. To 26-letni Donat Rrudhani. Wyceniany przez serwis Transfermarkt na 1 800 000 euro zawodnik jest prawym pomocnikiem, ale może grać również na pozycji defensywnego pomocnika. Jego pokaźne CV zawiera jeden występ w Lidze Mistrzów oraz 6 w fazie kwalifikacyjnej do Ligi Konferencji, gdzie strzelił jedną bramkę. Jeżeli chodzi o reprezentację Kosowa, Rrudhani ma na koncie 19 występów, w których zaliczył 2 bramki i 4 asysty. Jego kontrakt z Young Boys wygasa z końcem czerwca 2026 roku. Co ciekawe, szwajcarska ekipa nie zarejestrowała go na nadchodzący sezon. Ze względu na te okoliczności mówi się, że Rrudhani może być osiągalny bez kwoty odstępnego. Donat Rrudhani to dynamiczny, lewonożny pomocnik o ofensywnym nastawieniu, który wyróżnia się dryblingiem, skutecznością w polu karnym i pracą w pressingu. Jego wszechstronność pozwala mu grać na różnych pozycjach w pomocy, choć najlepiej sprawdza się na skrzydle w systemach nastawionych na szybkie ataki. Ograniczenia w fizyczności i nieregularność w występach na najwyższym poziomie to obszary do poprawy, ale jego forma w FC Luzern pokazała, że ma potencjał, by odgrywać kluczową rolę w zespole. Donat Rrudhani urodził się 2 maja 1999 roku w Kamenicy, w byłej Jugosławii. Jest lewonożny, ma 188 cm wzrostu. Rrudhani w wieku 12 lat wyemigrował z rodziną do Francji, gdzie grał w młodzieżowych zespołach Co Langres, Troyes AC oraz FC Brunstatt. W 2017 roku przeniósł się do Szwajcarii, rozpoczynając seniorską karierę w Timau Basel, a następnie w Black Stars.
W sierpniu 2019 roku podpisał czteroletni kontrakt z FC Aarau, klubem grającym na poziomie Swiss Challenge League, czyli na drugim poziomie rozgrywkowym w Szwajcarii. W nowej ekipie zadebiutował niemal z marszu w Pucharze Szwajcarii przeciwko SC Cham. Łącznie w barwach Aarau Rrudhani rozegrał 105 meczów, strzelił 21 bramek i zaliczył 26 asyst. Transfer do obecnego klubu, czyli Young Boys, został ogłoszony 8 czerwca 2022 roku. Już 21 lipca Rrudhani zadebiutował w nowym klubie w meczu kwalifikacyjnym do Ligi Konferencji Europy przeciwko fińskiemu Liepai, a tydzień później w rewanżu zdobył swoją pierwszą bramkę. W pierwszym sezonie w barwach Young Boys rozegrał 28 meczów we wszystkich rozgrywkach, zdobywając 4 gole i notując 3 asysty. Jego wszechstronność pozwoliła mu grać zarówno jako prawy pomocnik, jak i w bardziej defensywnych rolach. W sezonie 22-23 Young Boys zdobyło Mistrzostwo Szwajcarii oraz Puchar Szwajcarii, a Rrudhani miał swój wkład w te osiągnięcia, choć nie był podstawowym zawodnikiem. W kolejnym sezonie 23-24 Rrudhani pojawił się w 20 meczach, głównie jako rezerwowy, strzelając 2 gole i notując 2 asysty. Zagrał także w meczu fazy grupowej Ligi Mistrzów przeciwko RB Lipsk, co było jego debiutem w tych rozgrywkach. W Super League jego rola była ograniczona z powodu dużej konkurencji w składzie. W lutym 2024 roku Rrudhani został wypożyczony do Lausanne Sport, aby zyskać więcej minut na boisku. W barwach Lausanne rozegrał 15 meczów, zdobywając 3 gole i 2 asysty. Sezon 24-25 przyniósł kolejne wypożyczenie, tym razem do FC Luzern z opcją wykupu. W barwach nowej ekipy rozegrał 25 meczów, strzelił 9 goli i zanotował 5 asyst, co pokazuje jego zdolność do wykańczania akcji oraz wspierania kolegów z drużyny. Luzern jednak nie zdecydowało się na wykup zawodnika, a Rrudhani powrócił do Young Boys. Jeżeli chodzi o kadrę narodową, Rrudhani zadebiutował 8 czerwca 2021 roku i od tego czasu stał się regularnym członkiem. Jego debiut wypadł w meczu towarzyskim przeciwko Gwinei, gdzie wszedł na boisko jako zmiennik, rozpoczynając swoją przygodę z kadrą w wieku 22 lat. Do sierpnia tego roku rozegrał 14 meczów dla reprezentacji Kosowa, strzelając 2 gole. Jego rola w reprezentacji koncentruje się głównie na grze na skrzydle, gdzie wykorzystuje swoją szybkość i umiejętności techniczne.
Rrudhani zdobył swoją pierwszą bramkę w barwach narodowych w listopadzie 22 w towarzyskim meczu przeciwko Armenii. Sumując jego profil piłkarza, Donat Rrudhani to wszechstronny, dynamiczny pomocnik, którego styl gry charakteryzuje się kombinacją techniki, pracowitości i elastyczności taktycznej. Jego wszechstronność pozwala trenerom wykorzystywać go w różnych systemach. Rrudhani dobrze radzi sobie w pojedynkach 1 na 1, szczególnie na skrzydle. Jego drybling jest skuteczny, choć bardziej opiera się na zwinności i zmianie tempa niż na widowiskowych sztuczkach. Często oddaje strzały z dystansu, korzystając z precyzyjnej lewej nogi. Rrudhani jest aktywny bez piłki, chętnie uczestniczy w pressingu i odbiorze piłki. Jego zaangażowanie w defensywie czyni go cennym w systemach wymagających wysokiego tempa gry. Potrafi dobrze współpracować z kolegami, szczególnie w szybkich akcjach ofensywnych. Jego podania otwierające i dośrodkowania są atutem, zwłaszcza gdy gra na skrzydle. Rrudhani pomimo wysokiego wzrostu nie jest szczególnie dominujący fizycznie, co czasem ogranicza jego skuteczność w bezpośrednich starciach z silniejszymi obrońcami. W niektórych momentach może także zbyt długo zwlekać z podjęciem decyzji, co bywa widoczne w szybszych ligach lub rozgrywkach europejskich pucharów.